Boy, where do we start?
Dobry wieczór, dobry wieczór. Oczywiście w ten już jesienny, mocno czwartkowy wieczór. Witają się z Państwem Klaudia Lach.
Oraz Aleksandra Klepaczka, dobry wieczór.
No i co? Mamy dla Was kolejną dawkę newsów ze świata social mediów, internetów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast powspominamy sobie też trochę, no bo my tak na świeżo od razu po Alko Super Pucharze Polski, który wczoraj odbył się w Katowicach, w katowickim Spodku.
W katowickim Spodku.
<laughs>
<laughs> I to nie było zaplanowane, drodzy Państwo, bo wspominamy dzisiaj troszeczkę, ale też od razu na samym początku odsyłamy Was do naszego vloga, którego opublikowaliśmy dosłownie chwilkę przed live'em, tak więc zaraz po naszym live'ie możecie tam przejść i zobaczyć, co tam z Olą dla Was wczoraj zmontowaliśmy, a chcieliśmy Wam pokazać jak najwięcej dla tych osób, które wczoraj w Katowicach nie mogły się znaleźć.
No tak, atmosfera. Ja chyba byłam, tak próbowałam się doszukać myślami i historią moich doświadczeń różnych koncertowych, czy to meczowych, czy ja kiedyś byłam na Spodku i chyba nie znalazłam takiego wydarzenia i to był mój pierwszy raz na Spodku.
Mhm. Nawet wczoraj jak wracałyśmy, to o tym rozmawialiśmy, że się minęłyśmy. Ja akurat na Spodku już byłam 2 razy na meczu, tak więc nie było zaskoczenia, ale pierwszy raz na meczu tak naprawdę ligowym, a nie reprezentacyjnym.
No.
Więc też zupełnie coś innego, ale no tam siatkówka żyje.
No i naprawdę robi to robotę. Wczorajszy doping kibiców był absolutnie nieoceniony i jak na to, że była to środa, czyli środek tygodnia, godzina 18, no to naprawdę kibice dopisali bardzo mocno i to było super widowisko. No szczególnie poza oczywiście kibicami i całą tą atmosferą, no ale to, co się działo na boisku stricte, to jaki to był mecz, no to mówi samo za siebie również.
Tak, to tutaj jeszcze dodam, że ze statystyk wynika, że było ponad 9 tysięcy osób wczoraj na Spodku, tak więc naprawdę było słychać, że to jest tyle osób i tyle tysięcy. Jeżeli chodzi o emocje na boisku, no ten tiebreak przede wszystkim.
No my, słuchajcie, to był w ogóle hit.
Wow, my obstawiałyśmy, do ilu się skończy, do ilu się skończy. No, skończyło się 21, jeżeli myślę.
<laughs> 21-19?
Tak mi się wydaje, nie jestem tutaj przekonana, już nie pamiętam dokładnej liczby, bo powiem Wam, w pewnym momencie tak byłam, wow, niemożliwe, kolejna piłka meczowa, jednak nie, kolejna, kolejna i raz Jastrzębie, raz Zawiercie, później dwa razy Zawiercie. Ja mówię, Ola,
Ale to było w ogóle mega, mega fun, dlatego że my chciałyśmy uchwycić tą ostatnią piłkę, ten ostatni punkt. No i wiecie, jak jest w tiebreaku, więc co chwilę w gotowości aparat, telefon, żebyście wszystko widzieli, tak jak my to mogliśmy widzieć. I zaraz remis. No i dobra, opuszczamy ten telefon i jeszcze raz.
to jeszcze raz. <laughs>
I tak, no nie wiem, przynajmniej z 5 razy robiłyśmy.
Ale udało się. Udało się finalnie i mogliście oglądać to od razu na naszym Instagramie.
Finalnie tak.
Kto jeszcze tego nie widział, to zachęcamy. No ale oczywiście też dopisały kluby. No jak już zapewne wiecie, Alko Superpuchar wrócił, że tak powiem, pojechał w sumie pierwszy raz, nawet nie, że wrócił, do Zawiercia z drużyną Aluron CMC Warta Zawiercie. I też oni na swoich social mediach się pochwalili.
No jasne, kto by się nie chwalił, tak rozpocząć sezon, pierwszy triumf, pierwsze trofeum zdobyte. No to zobaczmy sobie, jak to wyglądało od środka i trochę przypomnijmy sobie tych wczorajszych emocji i od tego dzisiejszy program zaczniemy.
No i tak to wyglądało. Ja sobie jeszcze sprawdzałam tutaj jakieś <laughs> ostatnie rzeczy. No emocje były niesamowite, widać było ogromną radość. My też później rozmawialiśmy z niektórymi zawodnikami z Zawiercia stricte po meczu, więc widać było tą taką radość niesamowitą.
No fajnie, cieszyli się. Widać było, że wiadomo, ranga tego pucharu może nie jest jakaś największa, ale to jest zawsze jakiś triumf i zawsze pierwszy ważniejszy mecz wygrany, więc na pewno uskrzydla.
I dobre wejście w sezon, że tak powiem.
No oczywiście, oczywiście.
Ale oczywiście wczoraj nie tylko miał miejsce Alko Superpuchar, ale właśnie w ramach i przy okazji tego Superpucharu została ogłoszona nowa współpraca, tak naprawdę nowy sponsor Polskiej Ligi Siatkówki, zarówno i Plus Ligi, jak i Tauron Ligi, a jest to firma cateringowa Nice to Fit You, która wczoraj, że tak powiem, hucznie został ogłoszona 3 lata następne, tak? Kontrakt 3 lata, sponsoring, więc naprawdę całkiem, całkiem długi kontrakt.
Tak, właśnie miałam powiedzieć, że to nie byle co tamto, bo...
A my mieliśmy tą przyjemność jako siatkarskie ligi, o czym jeszcze wcześniej mówiliśmy, wiedzieć już tą informację dużo, dużo wcześniej i brać udział, że tak powiem, w przygotowaniach do ogłoszenia tego wspaniałej wiadomości. No i oczywiście poza wczorajszym obecnością Nice to Fit You na Spodku, rozdawaniem tam różnych gadżetów i tak dalej, bo sami też odwiedziliśmy, w vlogu możecie zobaczyć, co tam było, bo tam pokazaliśmy Wam to stoisko, to też mogliśmy przygotować spot, który zapowiada Pierwszy zapowiada, a drugi ogłasza tą współpracę. Bawiliśmy się przy tym niesamowicie, bo no, wiedzieliśmy po pierwsze o tym wcześniej, <laughs> więc mogliśmy się ucieszyć troszeczkę wcześniej, ale też samo koncepcyjne połączenie siatkówki, czyli naszej największej pasji ze zdrowym żywieniem, z cateringiem było dla nas frajdą. Zarówno ja, jak i Ola lubimy te tematy takiego zdrowego żywienia, więc tym bardziej temat bardzo pod nas.
Plus w ogóle wymyślenie całego konceptu, a później realizacja tego, to nie było proste, bo miałyśmy bardzo ograniczony czas, więc musiałyśmy działać sprawnie, natomiast bawiłyśmy się przy tym przednio, tak jak powiedziałaś, i myślę, że nasi bohaterowie tych materiałów bardzo dobrze się bawili i też mieliśmy super współpracę z panami.
Tak. Tak, bo tutaj też... Tak, wydaje mi się, że tak, bo tutaj fajnie mieliśmy też do dyspozycji trzy kluby.
Mhm.
Jak już zapewne wiecie, była to Asseco Resovia, było to Jastrzębski Węgiel i był to jeszcze Bogdanka Luk Lublin, tak więc tutaj mogliśmy w ramach turnieju w Lublinie, bo wtedy te materiały były nagrywane, mogliśmy razem wspólnie podziałać nad tym, aby stworzyć, mam nadzieję, że też dobrze przez Was, jak widziałam w internecie, odebrane ogłoszenie tej współpracy, tego sponsoringu, tak więc chciałabym teraz tutaj po prostu pokazać Wam te spoty, jak jeżeli komuś umknęło, a mam nadzieję, że nikomu, to zobaczmy jeszcze raz.
Wtedy to było.
Słyszałeś? Dzisiaj wchodzi nowy. To chyba on. Hey, nice to meet you.
Nice to feed you.
No i właśnie tak ten spot się prezentuje. Patrzę na niego z taką małą dumą.
<laughs> Jakbyście potrzebowali jakiejś realizacji, to słuchajcie, call us.
<laughs> To do nas.
<laughs> Czy my mamy tylko jeden spocik, czy coś tam jeszcze?
<laughs> Damy radę. <laughs> Nie, to jest ten ogłaszający, tak.
Tylko jeden. No i dobrze. I jakbyście chcieli zobaczyć, bo jeszcze był jeden wcześniej, to tam poszukajcie, poszperajcie, jeszcze się dowiecie. Tam
Jak wejdziecie na profile Plus Ligi, Tauron Ligi oraz Nice to Fit You na Instagramie, to zobaczycie.
na pewno będą. No dobrze, mówiliśmy o Zawierciu, ale wczoraj Zawiercie kontra Jastrzębski Węgiel, tak jak wspomniałyśmy, bitwa była zacięta, no i tutaj troszkę sobie wrócimy do tego Jastrzębskiego Węgla, bo tam właśnie powstał taki gang, taki, no, oj, bardzo długo, ale teraz w tym trendzie gangu nie tylko z Jastrzębia, ale dziewczyny również z Unii Opola właśnie chciały się nam zaprezentować.
Ten gang to już jest tam długo. <laughs>
Tego było trochę więcej, my wybraliśmy, wyselekcjonowałyśmy te trendy, no bo jak nie widzieliście, to musicie to zobaczyć. To był taki trend chyba zapoczątkowany na, wydaje mi się, weselach.
Ja to widziałam kiedyś, tak, na weselu, tak.
Jak para młoda siedzi, no ale
Ale bardzo sprawnie i bardzo smooth, że tak to weszło w siatkówkę.
bardzo i w ogóle nie tylko w siatkówkę, więc zobaczcie te dwa gangi tutaj siatkówkowe nasze, siatkarskie.
Sport. Siatkówko.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Ajá. Hey. Esto suena así, papá.
Soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Plata o plomo.
No i właśnie tak te siatkówkowe gangi się <laughs> prezentują.
Proszę Państwa, <laughs> uściślimy to. To jest efekt pracy i życia z tą kobietą, bo Ty zawsze mówisz siatkówkowe.
To prawda.
Wszystko siatkówkowe. I oczywiście my wiemy, świadome jesteśmy tego, że poprawna forma jest siatkarskie, ale po prostu my już tyle ze sobą przebywamy, że siatkówkowe ligi.
Jest wszystko. Jesteśmy świadome, że mówi się inaczej. Siatkówkowe ligi.
<laughs> No wiesz, to jest moment do negocjacji.
Do negocjacji, to jest ten moment.
Możemy coś pomyśleć. Będzie szczególnie się z nami kojarzyło wtedy.
To zdecydowanie bez dwóch zdań. No i bardzo się cieszę, że ten trend mogliśmy pokazać zarówno na panach, jak i dziewczynach, dlatego że fajnie tam dziewczyny przemyciły takie bardziej kobiece elementy.
Tak.
Bardzo fajne to było. Powiem Ci, oglądałam tą interpretację Unii Opole i mówię, wow, super dziewczyny robota, tak więc naprawdę good job.
Si, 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 si.
Good job. A czekamy, bo też jeszcze na pewno Asseco Resovia dała też taki gangsterski filmik wcześniej, ale tu już nie chcieliśmy dawać, że tak powiem, wszystkiego w jedno, też możecie sobie sami poszperać, czasami coś ciekawego podesłać, na przykład nam, jak widzicie.
Tak, możecie sobie gdzieś tam poszperać. A!
Może, może, może. <laughs> Ale idąc dalej, bo ja tak dzisiaj jedzeniowo będę do Was przemawiać.
No właśnie.
Wcześniej było nice to fit you, a teraz jak już mamy jedzonko, to może warto coś do picia. Wczoraj nawet, wracając z Katowic, tam wiadomo, podróż jest dosyć długa, 3 godzinki, więc zabrałyśmy sobie też coś do picia.
I znowu wspólna.
Znowu wspólna podróż, więc już wiecie, jak to wygląda. I właśnie był to też napój marki Oshee. I tutaj do tego chciałam przejść, dlatego że jak wiemy, Oshee współpracuje z polską siatkówką właśnie pod tym kątem reprezentacyjnym. No i poza tym, że widzimy chłopaków czasami na butelkach i tak dalej, no to mogliśmy teraz ich troszeczkę lepiej poznać, ale nie w takim tradycyjnym wydaniu, że o, jak jest pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, ale troszeczkę w takim stylu, jak my zrobiliśmy kiedyś na Twoje media społecznościowe w tym razem, dokładnie jak byliśmy w Lublinie, czyli podaję butelkę. <laughs> No i zobaczmy sami, jak nasi zawodnicy podawali i co mówili, co się ciekawego od nich mogliśmy dowiedzieć, bo na przykład Marcin Janusz mnie zaskoczył, a dlaczego, no to już sami zobaczcie.
Oj, mnie też.
Podaję Oshee do osoby, która ma więcej sprzętu do odnowy ciała niż niejeden fizjo.
Podaję Oshee osobie, która gdyby nie grała w siatkówkę, to zostałaby podologiem.
Podaję Oshee gościowi, który ma najwięcej nagród indywidualnych w Memoriale Wagnera.
Podaję Oshee do najbardziej opływowego zawodnika Teamu O.
Dzięki, kocham. Ja podaję Oshee najbardziej profesjonalnemu z profesjonalnych siatkarzy.
Podaję Oshi do osoby, która ma więcej sprzętu do odnowy ciała niż niejeden fizjo.
Chyba już. Ty powiedziałeś, że Marcin Janusz Cię najbardziej zaskoczył?
Może nie najbardziej, ale bardzo, bo faktycznie Bieniu tutaj
Okej, no właśnie. Ja jak usłyszałam o byciu podologiem, to nie mogłam się doczekać, żeby zobaczyć, kto taki zawód by sobie wybrał. I mam taką myśl, że następnym razem, bo wczoraj nie zdążyłyśmy wszystkich panów wziąć do wywiadów, bo robiłyśmy też dla Was materiały. Natomiast Mateusz Bieniek musi zostać przez nas zapytany o tą historię.
o to podologię, no.
I jak poznamy, co stało za tą decyzją, to na pewno się z Wami nią podzielimy, więc czekamy na następny mecz, w którym Mateusz, mamy nadzieję, już zagra i będziemy dopytywać <laughs> o tą jego ścieżkę kariery.
To się z Wami podzielimy, na pewno.
Co tam się wydarzyło?
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
No dobrze, no to jak już zaczęliśmy poznawać naszych siatkarzy, my tak co sezon sobie dawkujemy tą wiedzę, no to teraz na tapetę bierzemy Jakuba Kochanowskiego. Dowiedzieliśmy się, dowiedziałyśmy się my i wy, że on właśnie jest zdobywcą największej ilości nagród w memoriale Wagnera.
Wagnera.
To już wiemy, natomiast mamy więcej informacji, a tak naprawdę wy zaraz te informacje tutaj poznacie w takiej też innej formie, bo to nie będą zwykłe pytania, ale odpowiadamy mniej więcej tak czy nie, plus rozwinięcie. Więc zobaczcie sami, jak Kuba sobie z tym poradził.
W dzieciństwie uprawiałem inny sport niż siatkówkę.
Tak, uprawiałem żeglarstwo, piłkę nożną, aikido i delikatnie zahaczyłem o piłkę ręczną.
Zrobiłem coś tak głupiego, że do dzisiaj koledzy wypominają mi to w szkole.
Na pewno tak, ale nie pamiętam. Może nie wypominają mi za bardzo, ale myślę, że akurat Marcina Janusza można zapytać. On ma bardzo dużo materiałów na wszystkich, także myślę, że on na pewno by coś wyciągnął.
Wydaję zbyt dużo pieniędzy. Chciałbym poprowadzić kiedyś program w telewizji.
<laughs> Nie ma szans.
Udało mi się chociaż raz w życiu spotkać mojego idola.
Wielokrotnie.
No ja nie wiem, dlaczego Kuba zamyka się tak na tą ścieżkę prowadzenia programu. Ja bym go chętnie zobaczyła w takiej roli.
No ostatnio Marcin Janusz też powiedział, że absolutnie on się nie widzi w takiej formie, czyli jednak te boiskowe tematy.
Wojskowe tematy są im bardziej bliższe. No,
Niech tak będzie, niech tak będzie.
niech tak będzie, niech tak będzie. No ktoś na tym boisku musi grać, żeby inni w telewizji mogli o tym opowiadać.
Ale my już wiemy o gwiazdach wschodzącej telewizji po karierze siatkarskiej, bo już niektóre nam się ujawniły, na przykład podczas Igrzysk Olimpijskich. Bo tutaj kapitan PGE Projektu Warszawa na przykład miał swój debiut taki dziennikarski podczas trwających Igrzysk Olimpijskich.
Prawda.
Mogliśmy go oglądać na antenach Eurosportu, więc ta jego ścieżka kariery na przykład, ja myślę, że tam
Tylko wiesz, Andrzej zawsze był takim do mediów bardziej otwartym.
to prawda, ale no, dlatego mówię, wszystko jest dla wszystkich i dla każdego coś dobrego, więc panowie tutaj odstępują miejsce, na pewno ktoś inny się znajdzie, kto będzie chciał.
Prawda, dokładnie tak.
<laughs>
Zdecydowanie na pewno chętnych nie będzie brakowało, ale jak już zaczepiłaś o ten projekt Warszawa, to zostajmy tutaj w Torwarze, czy też na Ursynowie, bo to różnie tutaj, <laughs> różnie tutaj bywa, nie ma jednego miejsca. Tak jak mówiliśmy, poznajemy zawodników od różnej strony, poznajemy ich od tego, na przykład, że mogliby zostać podologami, albo czy chcieliby poprowadzić jakiś program telewizyjny, czy też nie, ale też dowiadujemy się, jeżeli chodzi o ich tą profesjonalną ścieżkę, że tak powiem zawodową, związaną zarówno ze sportem, jak i z żywieniem, no bo jak wiemy, żywienie jest to nieodłączny element dnia i jakby zdrowego bycia każdego sportowca i też jakby dbania o formę, stąd też ta współpraca z Nice to Meet You.
To jest niesamowite.
Ale oczywiście poza dietą bardzo ważna jest również suplementacja. Odpowiednia suplementacja pomaga w regeneracji, pomaga w lepszym zachowaniu jakby odpowiedniego poziomu wszystkiego w organizmie, czego się da. I ta suplementacja jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie i tutaj o taką suplementację został przepytany jeden zawodnik projektów, a wielu, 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 wielu projektu Warszawa, tak więc oddajmy głos i posłuchajmy o suplementacji
Przepytany? Nawet nie jeden, wielu, wielu. Od zawodników.
od profesjonalistów, no jak się uczyć, to od najlepszych, tak więc oddajmy głos PGE Projekt Warszawa.
<laughs> Co suplementujesz najchętniej?
Staram się unikać glutenu. Wiadomo, że czasami się zdarzy, że się zje, ale tak, dokładnie.
Kto by nie zjadł pizzy?
Jest czasami taki cheat day, więc do tego pełna suplementacja.
Suplementów używam wielu. Głównym jest na pewno kreatyna, witamina D, beta-alanina, żywka białkowa, a jeśli chodzi o dietę, to nie jestem na jakiejś specjalnej, staram się po prostu nie wprowadzać zbyt wielu kalorii.
Aktualnie staram się jeść zbilansowanie, zdrowo, ale nie mam jakiejś wyszczególnionej rodzaju diety. Suplementuję się w sezonie już, kiedy tego słoneczka za oknem mamy mniej, to zdecydowanie witamina D3, kwasy omega-3, poza tym magnez oczywiście przy naszym trybie i wysiłku jest niezbędny, potas.
Jeśli chodzi o dietę, to współpracowałem z dietetykiem, także rozpisaliśmy powiedzmy konkretną dietę pod rozkład całego tygodnia, no i też dnia treningowego, co kiedy jeść. Unikanie jedzenia było pod kątem takim obserwacyjnym, czyli jeśli coś czułem, że nie działa na mnie dobrze, wtedy staraliśmy się wykluczyć z diety. Jeśli chodzi o suplementy, to lubię pomóc się elektrolitami, kreatyną i beta-alaniną, to są gdzieś tam takie rzeczy, z których lubię korzystać. No oczywiście też białko w okolicach właśnie treningów siłowych.
No tutaj widzę, że się nam pokrywają niektóre.
Wow, powiem Ci tak zupełnie szczerze, że jestem w tym kompletnie zielona, nie mam pojęcia. I aż wstyd się przyznać, bo powinnam coś tam z tym robić, ale ja jestem najgorsza w suplementy i od tego sezonu, od tego roku powiedzmy, obiecałam sobie, że się za to wezmę i się tym zajmę i faktycznie zaczęłam suplementację, pewnie nie taką obszerną i nie taką poważną jak tutaj zawodnicy, natomiast wzięłam się za to i Ja nie wiem, czy to mi pomaga, ale wierzę w to, że to nie działa jak placebo, tylko faktycznie ma to <laughs> jakieś zastosowanie, bo oczywiście mówimy o życiu sportowca, tam to jest niezbędne, potas, magnez to jest logiczne, ale ja nie wiem, czy mi się lepiej żyje, szczerze mówiąc.
Tak. Mi się żyje milion razy lepiej, od kiedy mam suplementację, ale to wiadomo, różnie, różnie działa.
Tak? No dobrze, no, czyli działa, powiedzmy. No bo ja, słuchajcie, jak ja mam sobie to wstać rano, w ogóle pamiętać o tym, żeby te suple wziąć. Wstać rano, naszykować je, później je wziąć. Nie, nie, dla mnie to jest i ten najlepiej przed posiłkiem, ten najlepiej po posiłku, te dwa razy dziennie. Nie, to jest nie dla mnie, to jest za dużo, za dużo, za dużo.
Za dużo? Za dużo. Ale można mieć też takie przygotowane na cały tydzień.
Kupić sobie taką saszetkę, jak starsi ludzie mają, tak?
Mhm. Oj, oj, obraziłaś teraz bardzo dużą część społeczeństwa.
Tak. Nie, ale dlaczego?
Normalnie masz podzielone poniedziałek, niedziela i rozkładasz sobie suple.
Ale to mi się kojarzy z moją babcią. Moja babcia zawsze tak ma i prosi, żebym jej tam nasypała w odpowiednie kafelki to, co ma. To nie powiedziałam nic złego.
No ale to nie tylko starsi ludzie mają takie.
Ty też tak masz?
Ja nie mam akurat. Ja akurat nie mam, ale moi znajomi i przyjaciółki już mają.
<laughs>
<laughs> Dlatego tak je tutaj bronię, ale mamy informację od naszej reżyserki, że oni takie mają.
No na pewno to ułatwia, bo wtedy nie musisz tego wyciągać. Okej, no i super. I co? I mam nadzieję, że nie poczuli się urażeni. Na pewno nie poczuli się urażeni. Skończmy ten <laughs> temat, bo zupełnie nic złego nie miałam na myśli. No i zakończmy zabawowo.
Oj, bardzo zabawowo.
Rozluźnijmy te emocje. Słuchajcie, to jest też śmieszna historia, bo wczoraj wracałyśmy z Klaudią, jak już dobrze wiecie, wszyscy już wiedzą.
<laughs> Jak już chyba powiedzieliśmy wam 5 razy. Tak, wracałyśmy wczoraj razem, jednym samochodem.
Wracałyśmy wczoraj razem jednym samochodem 3,5 prawie godziny z Katowic do Warszawy, dlatego że był mała kraksa tam się wydarzyła, więc stałyśmy my całe i zdrowe.
Nie u nas, jak coś.
Ale byłyśmy częścią wielkiego korku, w którym stałyśmy całkiem długo. I w tym czasie szukałyśmy sobie po prostu czegoś na Spotify'u, jakiejś dobrej muzy. I ja na chwilę weszłam na TikToka, bo już stałyśmy chyba z 5 minut. To nie było tak, że my...
<laughs> Czekałyśmy mega długo.
Tak.
Stałyśmy z 5 minut.
Ale no naprawdę, wiecie, jak się dłuży w samochodzie? Stałyśmy z 5 minut, mówię, dobra, TikTok leci, sprawdźmy, co tam w świecie.
I pierwsze, co nam się włączyło.
I w tym on. <laughs> I po prostu jak to usłyszycie, a my włączyłyśmy tego TikToka i zaczęłyśmy o czymś rozmawiać. I on tak leciał w tle.
Chyba przez 10 minut słyszałyśmy
I my się zorientowałyśmy dopiero w momencie, jak ruszyłyśmy, jak miałyśmy zacząć ruszyć i coś nam w tle po prostu gdakało.
kakao, kakao.
Więc zobaczcie, kto i co to było.
Kto i co?
<laughs> Dlaczego ty się śmiejesz? Z nią się nie da pracować, proszę Państwa. Dobra, reżyserka, proszę mi to puścić.
Ko, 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 kochan. Ko, ko, kochan. Kochan. Ko. Han. Ko, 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 ko.
Do, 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 do dupy. <laughs>
Słuchajcie, nie powiemy, ile razy wczoraj to obejrzałyśmy, ale jak widzicie, nadal śmieszy. Karol, dziękujemy Ci za ten content.
Nasza droga z Katowic do Warszawy wczoraj nigdy nie była bardziej.
Nigdy nie była taka wesoła. Wesoła, tak. I możecie sobie wyobrazić, że jesteście po 500-owym meczu, dużo emocji, dużo pracy i nagle słyszycie kokoko w wykonaniu Karola Kłosa.
O Jezu. I naprawdę chcecie już iść spać, jakby czekacie na to, żeby ruszyć z tego korku i żeby dojechać do tej Warszawy, a tam w tle macie po prostu kurnik. <laughs> I się zastanawiacie, co się dzieje. Nie, no dobrze, dobrze.
Dobrze, o to chodzi.
Niech tak będzie.
Troszeczkę humoru, troszeczkę uśmiechu. W te ponure dni nam się przyda. Karol, czekamy na więcej.
Czekamy na więcej. Zainspirowałeś mnie tym drugim TikTokiem. Ja chyba sprawdzę, czy moja wiedza...
To do? A ty po szkole muzycznej to, kochana, powinnaś sobie dać radę.
No właśnie. Zaraz, zaraz to zrobię.
Ja uważam, że u mnie, w moim przypadku skończyłoby się identycznie jak u Karola.
Okej. <laughs> Ja wierzę w to, że moja szkoła muzyczna jednak gdzieś tam w krwi mojej głębokiej płynie i gamy, bo to jest gama, mała lekcja muzyki. To, co Karol próbował zaśpiewać, ale mu się nie udało, bo skończył na pierwszym dźwięku, to 8 dźwięków, 8 dźwięków to gama. No i takie podstawowe rzeczy myślę, że jeszcze pamiętam ze szkoły muzycznej.
Tak więc, moi drodzy, wyczekujcie na TikToku Aleksandry Klepaczki.
Autopromocja. <laughs>
Autopromocja, ale jak już tutaj mówimy o mediach społecznościowych, no to o naszych własnych też musimy wspomnieć, bo to jakby było nie po drodze.
No a jak?
Tam gama zostanie pięknie odśpiewana, mam nadzieję jeszcze dzisiaj.
Zaraz to zrobię. Ej, sprawdzę, czy to mi to wyjdzie. No dobra.
No i dobrze, no to w takim razie my kończymy, idziemy śpiewać gamę, znaczy Ola, ja po prostu posłucham i zobaczę, pewnie się pośmieję.
<sighs> Kończmy.
Bardzo Wam dziękujemy za dzisiaj, za Waszą obecność i słyszymy się na naszej siatkarskiej prasówce już za tydzień tradycyjnie w czwartek o godzinie 19.
No a wy nadróbcie tego vloga z wczoraj.
Zdecydowanie jest co oglądać.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia, cześć!
Kochan. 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 Ko!